Spotykamy się o dziewiątej, żeby czytać razem Pismo Święte. I jesteśmy w trakcie Starego Testamentu na pierwszej Księdze Królewskiej. I już, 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 już czytam. Wszystkie poprzednie spotkania są nagrane, więc można sobie, jeśli ktoś ma życzenie, odsłuchać. Dlaczego czytamy razem? Dlatego, że czytanie Pisma Świętego w moim życiu odegrało bardzo, odgrywa cały czas bardzo dużą rolę. Bardzo mnie to interesuje, bardzo ciekawi, bardzo mi to daje takie, taki świat bogaty wewnętrznych przeżyć. I miałam taki etap w swoim życiu kilka lat temu, gdy właśnie zaczęłam czytać i, i po prostu zmieniła się jakość mojego życia na bardziej właśnie bogate wewnętrznie. Oczywiście przekłada się to na życie zewnętrzne, bo zawsze tak jest, że to, co gdzieś tam w środku nas, emanuje na zewnątrz i pociąga za sobą nasze zachowania, decyzje, nasz sposób myślenia, postawy, emocje, które gdzieś tam potem nami kierują i, no i wpływa na, na naszą codzienność. <clears throat> Achab i winnica Nabota. Po tych wydarzeniach miała miejsce następująca sprawa. Jezreelczyk Nabot miał w Jezreel winnicę tuż obok pałacu Ahaba, króla Samarii. I rzekł Ahab do Nabota: odstąp mi swoją winnicę, a ja urządzę sobie... Czekajcie, czy my już nie czytaliśmy tego? Odstąp mi swoją winnicę, a ja urządzę sobie tam ogród warzywny, gdyż jest ona tuż obok mojego pałacu. Ja zaś dam ci za nią winnicę lepszą od niej, albo jeśli wolisz, zapłacę, zapłacę ci za nią cenę kupna w srebrze. Już pamiętam, że ostatnio zaczęliśmy to czytać i <laughs> nawiedziła mnie teściowa i przerwaliśmy. Lecz Nabot odpowiedział Achabowi: niech mnie Pan ustrzeże, abym ci miał odstąpić dziedzictwo po moich ojcach. Achab odszedł do swojego domu posępny i gniewny z powodu odpowiedzi, jaką mu dał Jezreelczyk Nabot, mówiąc: nie odstąpię ci dziedzictwa po moich ojcach. Potem położył się na łożu swoim i odwrócił się twarzą do ściany i nie przyjmował posiłku. A gdy przyszła do niego Izabel, jego żona, zapytała go: czemu jesteś taki posępny i nie przyjmujesz posiłków? Odezwał się do niej: rozmawiałem z Nabotem, Jezreelczykiem, i rzekłem do niego: odstąp mi swoją winnicę za pieniądze lub jeśli wolisz, dam ci także w zamian winnicę. A on na to: nie odstąpię ci mojej winnicy.
Izabel, jego żona, rzekła do niego: to ty sprawujesz władzę królewską w Izraelu. Wstań, przyjmij posiłek i bądź dobrej myśli. Ja dam ci winnicę Nabota Jezreelczyka. O, podstęp Izabel będzie. Potem napisała w imieniu Ahaba listy i opatrzyła je jego pieczęcią i wysłała te listy do starszyzny i przedniejszych obywateli, którzy mieszkali w jego mieście razem z Nabotem. W listach tych zaś napisała tak: ogłoście post, a Nabota postawcie wśród ludu na przedzie. Wysuńcie przeciwko niemu dwóch nikczemnych ludzi, którzy złożą świadectwo tej treści. Bluźniłeś przeciwko Bogu i królowi, potem wyprowadźcie go i ukamienujcie go na śmierć. Obywatele tego jego miasta, mianowicie starszyzna i przedniejsi obywatele, którzy mieszkali w jego mieście, uczynili według rozkazu Izabel, zawartego w listach, które ona przysłała do nich. Ogłosili post i postawili Nabota wśród ludu na przedzie. Potem przyszli dwaj nikczemni ludzie, zasiedli naprzeciw niego i ci nikczemni ludzie złożyli wobec ludu takie świadectwo przeciwko Nabotowi. Nabot bluźnił przeciwko Bogu i królowi. Wyprowadzili go wtedy poza miasto i ukamienowali. I umarł. Następnie posłali do Izabel wiadomość, że Nabot został ukamienowany i nie żyje. Gdy więc Izabel dowiedziała się, że Nabot został ukamienowany i nie żyje, rzekła do Ahaba: wstań, weź w posiadanie winnicę Nabota i Jezreelczyka, który nie chciał ci odstąpić za pieniądze, Nabot bowiem nie żyje, gdyż umarł. To też Ahab, usłyszawszy, że Nabot nie żyje, wstał, aby pójść do winnicy Nabota Jezreelczyka i objąć ją w posiadanie. Wtedy doszło Eliasza Tiszbity słowo Pana tej treści. Wstań, wyjdź na spotkanie z Achabem, królem izraelskim, który mieszka w Samarii, a obecnie jest w winnicy Nabota, dokąd poszedł, aby ją objąć w posiadanie. I powiedz mu tak: tak mówi Pan, dokonałeś mordu i już objąłeś w posiadanie? Powiedz jeszcze tak, tak mówi Pan, w miejscu, gdzie psy lizały krew Nabota, psy będą lizać również twoją własną krew. A Ahab odpowiedział Eliaszowi: już mnie znalazłeś, wrogu mój? A on odpowiedział: tak, znalazłem, gdyż całkowicie się zaprzedałeś, aby czynić to, co złe w oczach Pana. Oto ja sprowadzę na ciebie nieszczęście i zetrę po tobie wszelki ślad, wytracę u Ahaba męskie potomstwo oraz niewolnych i wolnych w Izraelu. Postąpię z twoim rodem, jak z rodem Jeroboama, syna Nebata, i z rodem Baszy, syna Achiasza, z powodu gniewu, do którego mnie pobudziłeś i grzechu, do którego przywiodłeś Izraela. A o Izabel powiedział Pan tak: psy pożrą Izabel przy posiadłości w w Jezreel. Kto z ludzi Achabowych umrze w mieście, tego pożrą psy, a kto umrze na polu, tego rozdziobią ptaki niebieskie. Nie było doprawdy takiego jak Achab, który by tak się zaprzedał, czyniąc to, co złe w oczach Pana, do czego przywiodła go Izabel, jego żona. Postępował nader ohydnie, chodząc za bałwanami, podobnie jak to czynili Amorejczycy, których Pan wypędził przed synami izraelskimi. A gdy Achab usłyszał te słowa, rozdarł swoje szaty, wdział wór na swoje ciało i pościł. I sypiał w worze i chodził przygnębiony. To też doszło Eliasza Tyszbity słowo Pana tej treści. Czy widziałeś, że Achab ukorzył się przede mną? Dlatego, że ukorzył się przede mną, nie sprowadzę nieszczęścia za jego życia, ale za życia jego syna sprowadzę nieszczęście na jego ród. Przez trzy lata nie było wojny między Aramejczykami i Izraelem. Lecz w trzecim roku zjechał Jehoszafat, król judzki, do króla izraelskiego. To też król izraelski rzekł do swoich dworzan: czy wiecie, że do nas należy Ramot Gileadzkie? My jednak zwlekamy z odebraniem go z ręki króla aramejskiego. Rzekł też do Jehoszafata: czy ruszysz ze mną na wojnę pod Ramot Gileadzkie? Jehoszafat zaś odpowiedział królowi izraelskiemu: ja zrobię tak jak ty, mój lud jak twój lud, mój lud jak twój lud, a konie moje jak twoje konie. Jehoszafat rzekł jeszcze do króla izraelskiego: wpierw jednak zapytaj Pana o wyrocznię. Prorok Micheasz, syn Jimli, zapowiada klęskę. Król izraelski zgromadził więc proroków w liczbie około czterystu mężów <clears throat> i zapytał ich: <clears throat> czy mam wyruszyć na wojnę pod Ramot Gileadzkie, czy też mam go zaniechać, tego zaniechać? A oni odpowiedzieli: wyrusz, <clears throat> a Pan wyda je w rękę króla. <clears throat> Lecz Jehoszafat zapytał: czy nie ma tutaj jeszcze jakiegoś proroka Pana, abyśmy i jego zapytali? Król izraelski odpowiedział Jehoszafatowi: jest jeszcze jeden mąż, przez którego moglibyśmy zapytać się Pana, lecz ja go nienawidzę, gdyż nie zwiastuje mi nigdy nic dobrego, a tylko zło. Opatrzcie, czterystu proroków się nienawidziło. Jest to Micheasz, syn Jimli, a Jehoszafat rzekł: niech król tak nie mówi. Wtedy król izraelski zawołał jednego z dworzan i rzekł: sprowadź tu szybko Micheasza, syna Jimli. Król izraelski zaś i Jehoszafat Król judzki, siedzieli na swoich tronach, e, przyodziani w szaty uroczyste na placu naprzeciwko bramy wjazdowej do Samarii, a wszyscy prorocy prorokowali przed nimi. Jeden z nich, Sedekiasz, syn Kenany, sporządził sobie żelazne rogi i mówił: tak mówi Pan, nimi będziesz budł Aramejczyków, dopóki ich zupełnie nie wytępisz. Wszyscy też prorocy tak samo prorokowali, mówiąc: wyrusz do Ramot Gileadzkiego, a poszczęści ci się i Pan wyda je w ręce króla. A posłaniec, który poszedł, aby przywołać Micheasza, rzekł do niego tak: oto wszystkie wypowiedzi proroków są jednakowo pomyślne dla króla. Oby i twoje słowa były jak słowa każdego z nich. Przepowiadaj dobrze. A Micheasz odpowiedział: jako żyje Pan, że będę mówił tylko to, co mi powie Pan. No niesamowita ta sytuacja. <laughs> A gdy przyszedł do króla, król rzekł do niego: Micheaszu, czy mamy ruszyć przeciwko Ramot Gileadzkiemu na wojnę, czy też tego zaniechać? A on odpowiedział: wyrusz, a poszczęści ci się i Pan wyda je w ręce króla. Wtedy rzekł król do niego: ileż razy mam cię zaklinać, abyś mi nie mówił nic innego, jak tylko prawdę w imieniu Pana. Wtedy rzekł: widziałem całego Izraela rozproszonego po górach, jak owce, które nie mają pasterza. Pan zaś rzekł: ci nie mają Pana, niechaj każdy wraca do swego domu w pokoju. Wtedy król izraelski rzekł do Jehoszafata, Jehoszafata: czy nie mówiłem ci, że ten nie zwiastuje mi nic dobrego, a tylko złe? On zaś rzekł: słuchaj przeto słowa pańskiego. Widziałem Pana siedzącego na swoim tronie, a cały zastęp niebieski stał przy nim po jego prawicy i po lewicy. A Pan rzekł: kto zwiedzie Achaba, aby wyruszył i poległ w Ramot Gileadzkim? I jeden mówił to, a drugi owo. Wtedy wystąpił duch i stanął przed Panem i rzekł: ja go zwiodę. A Pan rzekł do niego: w jaki sposób? A on odpowiedział: wyjdę i stanę się duchem kłamliwym w ustach wszystkich jego proroków, czterystu. Wtedy on rzekł: tak, ty go zwiedziesz, ty to potrafisz, idź więc i uczyń tak. Otóż teraz włożył Pan ducha kłamliwego w usta tych wszystkich twoich proroków. Pan zapowiedział tobie nieszczęście. Wtedy przystąpił Sadekiasz, Sedekiasz, syn Kana, Kenana, i uderzył Micheasza w policzek, mówiąc: jak to? Więc duch Pana odszedł ode mnie, aby mówić przez ciebie?
A Micheasz rzekł: przekonasz się o tym w tym dniu, kiedy będziesz biegał z izby do izby, aby się ukryć. Wtedy król izraelski rzekł: zabierz Micheasza i zaprowadź go z powrotem do Amona, dowódcy miasta, i do Joasza, syna królewskiego, i powiedz im: tak mówi król, osadźcie go w więzieniu i żywcie go skąpo chlebem i wodą, dopóki nie wrócę szczęśliwie. Micheasz zaś rzekł: jeżeli ty szczęśliwie powrócisz, to Pan nie mówił przeze mnie. I dodał jeszcze: słuchajcie tego wszyscy ludzie. Potem wyruszył król izraelski oraz Jehoszafat, król judzki, przeciwko Ramot Gileadzkiemu. Król izraelski rzekł tam do Jehoszafata, że pójdzie do walki w przebraniu. Ty wszakże rzekł do niego: zachowaj swoje szaty. Potem król izraelski przebrał się i ruszył do walki. Król aramejski zaś dał taki rozkaz swoim trzydziestu dwom dowódcom wozów wojennych: nie wdawajcie się w bitwę z byle kim, czy pospolitym, czy znakomitym, ale tylko z samym królem izraelskim. Gdy więc, dow- gdy więc dowódcy wozów wojennych dostrzegli Jehoszafata, pomyśleli: zapewne jest, ten jest królem izraelskim, i zwrócili się przeciwko niemu, aby z nim stoczyć bój. Lecz Jehoszafat wydał okrzyk. I po tym dowódcy wozów wojennych poznali, że nie jest on królem izraelskim, odstąpili więc od niego. Wtem pewien wojownik ni stąd, ni zowąd naciągnął łuk i trafił króla izraelskiego w spojenie między pasem a pancerzem. A ten rzekł do swojego woźnicy: zawróć i wywieź mnie z pola bitwy, gdyż jestem ranny. Lecz właśnie w tym dniu bitwa zaostrzała się coraz bardziej i król musiał stać na rydwanie naprzeciw Aramejczyków aż do wieczora. Wieczorem zaś zmarł, a krew z rany spływała do wnętrza rydwanu. O zachodzie słońca rozległ się w obozie okrzyk: każdy do swojego miasta, każdy do swojej ziemi, bo król nie żyje. I przywieziono go do Samarii i tam w Samarii pochowano króla. A gdy zmywano rydwan nad stawem w Samarii, psy lizały jego krew i nierządnice kąpały się w nim według słowa Pana, jakie wypowiedział. Pozostałe zaś sprawy Achaba i wszystko, czego dokonał, pałac z kości słoniowej, który zbudował, i wszystkie miasta, które obwarował, opisane są w Księdze Dziejów Królów Izraelskich. I spoczął Achab ze swoimi ojcami, a władzę królewską po nim objął Achazjasz, syn jego.
A Jehoszafat, syn Asy, objął władzę królewską nad Judą w czwartym roku panowania Achaba, króla izraelskiego. Jehoszafat miał trzydzieści pięć lat, gdy został królem w Jeruzalemie. Panował dwadzieścia pięć lat. Matka jego nazywała się Azuba, a była córką Szilchiego. Postępował on zaś zupełnie tak samo jak Asa, jego ojciec, nie odstępował od tego, czyniąc to, co prawie, co prawe w oczach Pana. Tylko świątynki na wyżynach nie zostały usunięte i lud w dalszym ciągu składał na wyżynach ofiary i spalał kadzidła. Bożki. Jehoszafat też utrzymywał pokój z królem izraelskim. Pozostałe zaś sprawy Jehoszafata i jego potęga, jaką posiadał, i wojny, jakie prowadził, opisane są w Księdze Dziejów Królów Judzkich. Resztę uprawiających nierząd kultowy, którzy pozostali jeszcze z czasów Asy, jego ojca, wygnał z kraju. W Edomie nie było wtedy króla, królem był namiestnik. Jehoszafat kazał zbudować okręty handlowe, aby płynęły do Ofiru po złoto, lecz nie popłynęły, gdyż rozbiły się w Esjon-Geber. Wtedy Achazjasz, syn Achaba, rzekł do Jehoszafata: Niech słudzy moi płyną okrętami z twoimi sługami. Lecz Jehoszafat nie zgodził się na to. I spoczął Jehoszafat ze swoimi ojcami i został pochowany obok swoich ojców w mieście Dawida, swojego praojca, a władzę królewską po nim objął Jehoram, jego syn. Achazjasz, syn Achaba, objął władzę królewską nad Izraelem w Samarii w siedemnastym roku panowania Jehoszafata, króla judzkiego, a panował nad Izraelem dwa lata. Czynił, czynił on to, co złe w oczach Pana i postępował tak, jak jego ojciec i jego matka i Jeroboam, syn Nebata, który przywiódł do grzechu Izraela. Służył on Baalowi i oddawał mu pokłon i pobudził do gniewu Pana Boga Izraelskiego, jak to czynił jego ojciec. I skończyliśmy pierwszą księgę królewską w ten sposób. Ech, i po prostu, <laughs> i po prostu jak czytamy te wszystkie perypetie, no naprawdę wszystko sprowadza się do takiego jednego równania, nie? Że, że człowiek błądzi, że człowiek błądzi, że człowiek nie idzie za głosem Boga, często błądzi i e, przez to te różne perypetie, brat, brat przeciw bratu, syn przeciw ojcu e, i tak dalej. Hmm. To są, e, to są ludzkie emocje, ludzkie, mm, ludzkie mm, gdzieś tam słabości.
E, więc e, zachęcam do tego, żeby przemyśleć na spokojnie, co tu się w ogóle wydarzyło, do czego doszło, jakie można mieć z tego wnioski, jakie refleksje, jakie własne decyzje do swojego życia można e, właśnie mm, wnieść na podstawie tego, co tutaj wybrzmiewa. Myślę, że każde czytanie jest lekcją. Całuję. Owocnych przemyśleń. Zachęcam do pisania komentarzy również. Pozdrawiam bardzo, bardzo serdecznie i zapraszam już jutro. Rozpoczynamy drugą księgę królewską.